Cześć, witajcie moi drodzy na kanale Zrób to sam. Mam dzisiaj dla Was Pokemona z origami, to jest Pikachu, żółciutki z narysowaną buzią i z uszkami. Zaraz Wam pokażę, jak można w ten sposób złożyć kartkę papieru, żeby uzyskać Pikachu w kształcie kostki. Będzie nam potrzebna żółta kartka papieru i mam dwie kredki, czarną i czerwoną. Oczywiście możecie użyć innego koloru kartki, jeśli nie chcecie zrobić Pikachu, tylko innego Pokemona. Zaczynamy od złożenia kartki na pół, jeden róg do drugiego rogu. Rozkładamy i znowu róg do rogu. Rozkładamy i składamy, przekręcamy na drugą stronę, składamy bok do boku. I znowu bok do boku. Na środku przecinają nam się linie i tworzy się taki wierzchołek. Teraz namalujemy oczka, buźkę i uszka Pokemona. Oczka malujemy troszeczkę powyżej środkowej linii. Dwa kółeczka. Nosek troszeczkę poniżej środka. To będzie kropeczka nie za duża. I pod noskiem rysujemy buźkę. Teraz policzki poniżej oczu. Jeden czerwony policzek oraz drugi. Uszka będą w rogu, w jednym rogu oraz drugim rogu. Róg kolorujemy na czarno. Drugi róg również kolorujemy na czarno. Teraz składamy.
Przewracamy na drugą stronę. Tutaj mamy sam środek. I chwytamy za linię, za to zaznaczenie na boku. Składamy tak, aby powstały dwa trójkąty. I tutaj, jak widzicie, mamy uszka z tej strony i powstały cztery zakładki. 1, 2, 3 i 4. Teraz chwytamy za taką zakładkę i zaginamy ją do góry. Z drugiej strony tak samo. Teraz tutaj mamy jeden trójkąt i wierzchołek tego trójkąta zginamy do środka. Z drugiej strony symetrycznie dokładnie tak samo. I tutaj mamy dwie zakładki. Te zakładki zginamy na pół. Powstają małe trójkąty. Teraz ten trójkąt zaginamy w ten sposób, po czym wkładamy do tej zakładki. I ta strona już jest gotowa. Przewracamy na drugą stronę i robimy bardzo podobnie. Zaginamy do góry jedną zakładkę oraz drugą. To będą uszy Pokemona. Teraz do środka wierzchołki dużych trójkątów. I tutaj byśmy złożyli to na pół, tak jak z drugiej strony, ale uszka muszą odstawać, dlatego składamy je wzdłuż zewnętrznych linii, wzdłuż brzegu. I drugie tak samo. Składamy wzdłuż zewnętrznego brzegu. Teraz jeszcze tutaj musimy złożyć tą zakładkę. Składamy również wzdłuż brzegu.
I tę również. A teraz do środka. I gotowe. Wystarczy tylko nadmuchać naszą kostkę. Tutaj odstają nam uszka, widać buźkę. Z tej strony mamy małą dziurkę i przez tą dziurkę dmuchamy, żeby otworzyć kostkę. I Pokemon napompowany, nadmuchany. Mamy kostkę z buźką Pokemona. Idealny prezent dla wszystkich fanów Pokemonów, szczególnie Pikachu. Śliczne uszka, mam nadzieję, że Wam się ten pomysł na Pokemona z origami podobał. Jeśli tak, zachęcam Was do lajkowania tego filmiku. Zachęcam również do subskrypcji naszego kanału, oglądania innych naszych pomysłów. Do następnego razu, cześć!